Cześć, słuchajcie, dzisiaj nagrywam kolejną część aparatki i tak jak słyszycie, mówię gorzej niż mówiłam, ponieważ byłam na podkręceniu aparatu. Co 3 tygodnie, znaczy aparatu tego Helixa, Quad, Helix, Expander, whatever. <laughs> No wiecie, już wam wcześniej mówiłam, co to jest. I po 3 tygodniach od noszenia byłam go tak jakby podkręcić, zadać mu mocniejszą taką power, żeby lepiej działał. No i tak, przez te 3 pierwsze tygodnie, już wam chyba wrzuciłam o ten filmik, znaczy chyba, teraz to już na pewno go macie. Przez te 3 pierwsze tygodnie noszenia ciężko mi się po prostu było przyzwyczaić, ale jakoś zęby mnie mocno nie bolały. No i wiecie, poszłam do pani ortodontki, ha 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 ha, hi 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 hi, mówię, no proszę pani, jest super, zęby nie bolą. Ona mówi, no to niech się pani cieszy, to się to dobrze wróży. Pani ortodontka powiedziała, że postępy są, jeżeli mnie zęby nie bolały, no to wszystko fajnie i super. Tak. Tylko, że i gdy byłam i pani ortodontka, znaczy podkręcanie ekspandera wygląda na takiej zasadzie, że tam się wygina ten drut bardziej i to trwa sekundę, dwie, trzy, no chwileczkę i to nic nie boli. No i już w czwartek jakoś, jak wróciłam do domu, no nie wiem, po godzinie, po dwóch, zaczęły mnie strasznie boleć szóstki. Czułam, że tam się już po prostu dzieje. Słuchajcie, kolejne chyba 4 dni, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, 5 dni. Słuchajcie, średnio. Przez pierwsze 3 dni nie mogłam po prostu jeść. Kompletna masakra. Bolało mnie to strasznie. To było tak, że w czwartek miałam założony, podkręcony, w piątek pojechaliśmy do Wrocławia i ja po prostu czułam w tym Wrocławiu, jak miałam gorączkę. Miałam gorączkę od tego rozpychania zębów. I już w piątek wieczorem widziałam, jak bardzo mi ta szóstka po tej stronie szczególnie poszła w bok. Także naprawdę się <laughs> działa tam masakra. Pracowały te zęby. No dzisiaj tak jak właśnie dzisiaj jest ten piąty dzień i jeszcze mnie te zęby bolą, ale to już jest takie porównanie z piątkiem i sobotą, to już jest o wiele lepiej. Jedynym problemem stał się język, który mnie naprawdę boli. Ten ekspander naprawdę coraz bardziej przeszkadza, bo ten drut jest coraz bardziej wyginany w stronę języka, więc on coraz bardziej przeszkadza. No i ten język jednak jest podrażniony, boli mnie to, mam na nim takie odciski, więc no niestety nie jest to miłe. Jeść już teraz w miarę mogę tak normalnie, już mnie te zęby mniej bolą, także jest w miarę okej, ale jednak ten język boli, więc to jest minus. Także no zęby pracują, dzieje się, widzę, jak patrzę w lustro, że, no, że się przestawiają, ale no niestety na razie z tym ekspanderem nie jest fajnie. Czekam na Wasze komentarze, jak to było wszystko po kolei dalej, jak Wam się tam ten ekspander układał, co się działo, czy Was mniej bolało, czy mocniej, czy język też Was bolał. Następną wizytę mam za kolejne 3 miesiące, 3 miesiące, 3 tygodnie na szczęście. No i zobaczymy, co wtedy. No i najprawdopodobniej za 1,5 miesiąca Będę miała założony aparat. No zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, wiadomo, to wszystko zależy od tego, jak te zęby będą tam szły. Miejmy nadzieję, że tak, bo już po prostu ja mam dosyć tego ekspandera. Ta mowa, to, że ja mówię tak niewyraźnie, to jest takie wkurzające, to, że ten język tak boli. No i wiecie, no sami tak dyskomfort. No ale zobaczymy, także czekam na wasze opinie, jak to było u was, dajcie znać. Ogólnie nie ma tragedii, nie ma się czego bać, ja myślałam, że będzie milion razy gorzej. Nie ma jakiejś wielkiej tragedii, że ja bym się tutaj załamywała i włosy z głowy rwała, no ale nie jest to nic przyjemnego. Także nie musicie się jakoś zrażać i załamywać, jeżeli usłyszycie, że musicie go nosić, no ale po prostu nie jest to nic fajnego, ale da się z tym żyć. <laughs> Także wiecie, tragedii nie ma. Także piszcie, zapraszam Was na Facebooka, Instagrama. Pa, pa!